Gość Radia Gdańsk.
A w naszym studiu Andrzej Bojanowski, prezes zarządu Międzynarodowe Targi Gdańskie, rozmawia Kuba Kaługa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktorze.
Panie prezesie, jak duży kłopot wizerunkowy y, sprawiła wam ta cała historia z koniecznością y, odwołania ostatniego dnia cosplayowego festiwalu, który się w weekend ostatni odbywał?
Znaczy myślę, że kłopot jest jakieś zamieszanie i my chcielibyśmy raczej z tego zamieszania wyjść silniejsi niż słabsi, dlatego że przede wszystkim chcemy udowodnić i pokazać, to wczoraj mówiliśmy na konferencji wyraźnie, że system bezpieczeństwa działa i że ten obiekt jest, mimo tego, że ma już piętnaście lat, gdzieś czytałem, że jest świeżutki, to nie jest już taki świeżutki obiekt, a jednak bezpieczny, zarządzany przez mądrych i odpowiedzialnych ludzi, techników, którzy musieli podejmować trudne decyzje i zarząd, który również podejmował trudne decyzje. Wiele takich decyzji w życiu osobiście już podejmowałem i to była jedna z takich.
No, ja się starałem wsłuchać w tę konferencję wczorajszą i pan mówił o tym, że w momencie, w którym pan takie dane dostał, to nie było w ogóle innej możliwości, taką decyzję pan by podjął, nawet wiedząc, że, to nawet wiedząc być może o tym, co wy, inaczej nie wiedząc, no bo pan wtedy tego nie wiedział, ale no taką decyzję pan by podjął bez względu na wszystko.
No.
Po prostu system mówi, y, jest niebezpieczeństwo, nie ma dyskusji, tak?
Nie ma, nie ma żadnej w ogóle wątpliwości. Jeśli bym chciałbym ją podjąć kolejny raz, to ją podejmę i myślę, że każdy i życzę każdemu, każdemu zarządzającemu nieruchomościami, zarządzającemu różnymi wydarzeniami lub w ogóle swoim życiem, podejmowania odważnych, ale rozważnych decyzji. To była bardzo odważna decyzja, ale też bardzo rozważna, myśląca o życiu i bezpieczeństwie ludzi, ale także i mienia. Natomiast fakty są takie, że śnieg nie był przyczyną. To nie jest y, przyczyna.
Mhm.
I my to y, monitorowaliśmy, badaliśmy, wiedzieliśmy.
Mhm. To co było przyczyną? Wadliwa czujka?
Prawdopodobnie to, to też jeszcze badamy, tak? Dlatego, że nie można powiedzieć od razu rozstrzygnąć, która hipoteza, którą stawialiśmy już w niedzielę.
Mhm.
Badaliśmy wszelkie delatacje, badaliśmy posadowienie budynku, mierzymy geodezyjnie ten budynek. No to wymaga czasu, bo to nie jest tak, że od razu. Stestowaliśmy wszystkie czujki. Dzisiaj one są jeszcze dalej kalibrowane i sprawdzane. Wydaje się na pierwszy rzut oka, że w związku z tym, że o północy toczyła się dalej jeszcze impreza, była przewidziana do trzeciej nad ranem. Był obiekt grzany, było ciepło, wskaźniki pokazywały wszystko ok. Na dachu było maksymalnie pięćdziesiąt siedem kilogramów na metr kwadratowy masy, a mogłoby być dziewięćdziesiąt sześć jako dopuszczalna.
A mogłoby być do dziewięćdziesięciu sześciu na metr kwadratowy, tak. Mhm.
Powyżej dziewięćdziesięciu sześciu pojawia się już problem.
Mhm.
Czyli tak naprawdę mieliśmy ponad trzydzieści procent rezerwy.
Więc to ta decyzja, dlatego że
To skąd ta decyzja o ewakuacji? No bo to rozumiem też na bieżąco można było sprawdzić, jaki jest ten nacisk na metr kwadratowy, czy...
znaczy, o, trud, trudno sobie wyobrazić o pierwszej w nocy wchodzenie na dach, po raz kolejny dokonywanie pomiaru i bezpieczne, bezpieczną pracę techników. To jest jakby pierwszy element. Tam gdzieś odpowiedź, że trzeba było iść to sprawdzić. No nie, o pierwszej w nocy nikogo bym tam nie wysłał.
Mhm.
To jest jakby pierwsza rzecz. Druga sprawa, to włączyliśmy na prośbę zresztą rozsądnie, bo było ciepło, chłodzenie hali. Prawdopodobnie, ponieważ te czujniki, które są na tych starych halach, są oparte o metodę badania hydrauliczną, nastąpiło schłodzenie płynu, który bada te odchylenia i to spowodowało ten pik. Taka jest nasza dzisiaj najbardziej prawdopodobna teoria. Mhm. Jeszcze raz powiem, od przed wydarzenia badaliśmy codziennie, co godzinę pokrywę śnieżną na dachu. To nie są łatwe decyzje też odśnieżania tego dachu. Ten dach jest membranowy, dosyć stary, jak powiedziałem.
Co to znaczy, że jest membranowy?
Jest z lekkiej konstrukcji, bardzo atrakcyjnej i dobrej, zresztą dobrej dla takich hal, natomiast wrażliwy. Wrażliwy na utlenianie, co już wiemy i od dwóch lat ponad pracujemy już nad modelem jego wymiany i modernizacji. Czekaliśmy oczywiście na to, aż wreszcie środki K P O będą uruchomione, bo my idziemy z projektu termomodernizacji.
Mhm.
Największe uszkodzenia dachu, ale jego pokrywy, a nie konstrukcji. To są jakby dwa najważniejsze elementy, które trzeba rozróżnić w całej tej dyskusji, również medialnej i social medialnej. Uszkodzenia zewnętrznej pokrywy nastąp- nastąpiły głównie po szpitalu covidowym. Wtedy pojawiły się pewne otwory, stąd te drobne przecieki, które gdzieś tam się też pojawiają. I one nie są, nie były przed cosplayowym wydarzeniem, tylko one co jakiś czas nam się pojawiają.
Okej, ale to jest koincydencja, że to w trakcie, kiedy szpital covidowy funkcjonował na halach M T G, czy, czy szpital w jakiś miał wpływ w działalność szpitala?
Nie, nie, nie. Znaczy, nie, dużo, dużo robiliśmy w dachu.
Aha.
Znaczy, proszę pamiętać, że wtedy otworzyliśmy, zbudowaliśmy dwa dodatkowe otwory wentylacyjne na każdej hali. Tam się toczyły prace. W związku z tym, że to jest delikatna tam, ta, znaczy w konstrukcję dachu nie, natomiast była ingerencja w pokrywę dachu.
Mhm. Czyli była ingerencja w konstrukcję dachu po prostu. Aha. Okej.
Przez to, że pracownicy tam też pracowali, chodzenie po tym dachu nie jest zalecane jako najczęstszy proces. My, my go staramy się odwiedzać tylko wtedy, kiedy musimy, a nie zawsze.
Mhm.
I to spowodowało, że są tam pewne uszkodzenia, głównie przy wlotach do spustów i w sytuacjach zmian pogodowych, drobnych opadów, a nie ulew, bo to też jest dosyć ważne, tak?
Mhm.
Pojawiają się też przecieki, takie zresztą poprzez zmianę temperatur, bo to analizowaliśmy, też się pojawiały w czasie festiwalu Remcon. To, to, ale to była przyczyna zupełnie wygenerowana innymi zjawiskami, zjawiskami topnienia śniegu, nie jego nadmiaru.
Mhm.
Jeszcze raz powtarzam, na dachu nie było Śniegu, który mógł spowodować tego typu zachowania czujników.
No, ale mimo wszystko decyzja o ewakuacji była podjęta. Panie prezesie, nawiązał pan to do tej dyskusji medialnej czy social medialnej, która się toczy wokół tego wydarzenia i nie brakuje takich głosów i argumentów, że, bo pojawiła się taka informacja też z M T G, że odśnieżanie dachu poprzednie było czternastego szesnastego stycznia, jeżeli dobrze pamiętam.
Tak, trzynasty, szesnasty chyba dokładnie.
trzynastego szesnastego, czyli miesiąc w zasadzie przed tym zdarzeniem i nie brakuje takich głosów, że to, yy, no, że, że może powinniście częściej jednak, że było trzeba odśnieżyć dach, no to wtedy by nie było kłopotu z, z tym, czy czujka była wadliwa, czy nie była, no bo pewnie by nie było reakcji systemu. Takie głosy, yy, takie głosy się pojawiają.
Na, na, po pierwsze,
Czy one są uprawnione, jak pan to ocenia i dlaczego ten dach był, a dlaczego ten dach był odśnieżany ostatnio miesiąc temu?
nie, moim zdaniem są, moim zdaniem są w ogóle nieuprawnione, bo dlatego, że wtedy uznaliśmy, że jest już ten poziom i prognozy pogody o kolejnych opadach mówiły, a szczególnie o opadach deszczu. Przypomnę, że właśnie wtedy w styczniu mieliśmy ten pierwsze takie załamanie pogody i, i, i tę falę deszczu z mrozem. I de- marznącego deszczu, czy deszczu, który potem zamarzł, tak, to, to były jakby różne fazy.
Marznącego deszczu, tak.
I wtedy technicy podjęli decyzję, zresztą bardzo słuszną, kosztowną, ale słuszną, że należy go odśnieżyć, żeby po prostu nie narażać się na ko- kolejne jakieś tam podnoszone ryzyka. Uważam, że to są jasne decyzje techników wynikające z projektu i z koncepcji w ogóle budowy tej hali piętnaście lat temu.
Mhm.
Są zalecenia, są wskaźniki i ich się stosujemy. I, i po prostu nie było potrzeby odśnieżania tego dachu. Po prostu. I gdyby ten wskaźnik dał sygnał alarmowy bez śniegu, też byśmy tę imprezę odwołali. Po prostu.
Nie no, to, to rozumiem, o tym pan wczoraj mówił.
I to jest, i, i, i dokładnie tego chciałbym, żebyśmy się trzymali i nie dywagowali, bo gdybym wiedział, że upadnę, to bym usiadł. Tak bym skomentował to, tę dyskusję, czy śniegu było za dużo, za mało. Pewnie i tak byśmy ten dach odśnieżali, od razu mówię, patrząc na prognozy pogody, które zapowiadają, że idzie bardzo duża odwilż i że będzie padał deszcz. I nie...
I siłą rzeczy śnieg będzie coraz cięższy, mimo że nie dopada nowy, tak.
Dokładnie, będzie raz, że będzie cięższy, dwa, że mamy kolejne ważne wydarzenia, są fajne, jesteśmy gotowi na przyjęcie gości na Festiwal Smaków Regionalnych i, i dla nas to są bardzo ważne elementy. No, dbamy o bezpieczeństwo wszystkich. Zadbaliśmy również i przykro nam jest, bo, bo widzieliśmy, jesteśmy współorganizatorem tego wydarzenia. To było drugie wydarzenie. My w nie inwestujemy. Wizerunkowo również, ale budując całą społeczność fantastyki wokół AmberExpo. I nie było to miłe Patrząc na te zmartwione twarze, na takie smutne twarze, a z drugiej strony fajnie było słyszeć głosy super, no jeśli było jakieś zagrożenie, to dobrze, że to zrobiliście.
Jakie straty to dla Międzynarodowych Targów Gdańskich generuje? No bo rozumiem, że będziecie zwracać pieniądze uczestnikom festiwalu za bilety.
Oczywiście dzisiaj dyskutujemy jeszcze z drugim współorganizatorem, z fundacją, w jaki sposób to zrobić najsprawniej, najmniejszym wysiłkiem też i pracą również fundacji, bo to ona przecież była sprzedającym tak naprawdę bilety.
Mhm.
Oczywiście, że zwrócimy proporcjonalną część za nie, nieodbyty festiwal, za część dotyczącą ewakuacji dzień wcześniej.
Wystawcom również? Będziecie jakąś rekompensatę?
Będzie, to chcielibyśmy, żeby to, tę fazę, bo za, za to my nie odpowiadaliśmy, przeprowadziła fundacja. Jeżeli fundacja nie zawrze albo zawrze jakieś porozumienia, my się z nich wywiążemy. Ja nie widzę tutaj żadnej, żadnego problemu. Chcemy dać rekompensatę wolontariuszom, przecież oni tak naprawdę w ogóle nie mieli żadnych świadczeń, ale dla nas oni są ważni, bo to są ludzie, którzy poświęcają swój czas, emocje.
Mhm.
Chcemy, żeby byli z nami i chcemy im też wynagrodzić to, że ten jeden dzień niestety się nie odbył.
Kolejna edycja Remconu w Gdańsku się odbędzie?
Liczymy na to, że tak. Znaczy chcielibyśmy, żeby za dwa lata w ogóle świętowano w Gdańsku największe wydarzenie tego typu w Polsce, może w, Pol- w Europie Środkowej, bo to rocznica dziesięciu lat funkcjonowania fundacji. W związku z tym to jest bardzo, bardzo dla nas ważny element i chcielibyśmy, żeby będziemy zabiegać i będziemy chcieli namawiać również fundację, żeby z nami dalej kontynuowała rozwój tego projektu.
Czyli będziecie o to zabiegać? Pewności jeszcze nie ma, jak rozumiem. Panie prezesie, zostawiając ten temat, już skupiając się na innych wątkach, inwestycja trwa obok hal AmberExpo Hotel, Międzynarodowe Targi Gdańskie budują, ale zima ostra, jakoś ona wpływa na czas realizacji tej inwestycji. Ostatnio wiecha była wieszana jakiś czas temu, no ale właśnie, co się od tego czasu wydarzyło?
No już jakiś czas temu. No nie, pracujemy, zamykamy obiekt. Niestety zima jest bardzo trudna i nie jesteśmy jedynym obiektem w trakcie budowy. Mamy, będą na pewno, będą na pewno, ale nie związane z samym wykonawcą, tylko po prostu związane właśnie z pogodą.
Czyli będą opóźnienia w, w realizacji tej inwestycji?
No, około trzech miesięcy mamy pogodowych zawirowań i myślę, że gdyby taka zima przyszła w zeszłym roku, kiedy budowaliśmy halę, a była dla nas ważna na Trako i i po to, żeby móc już pracować na obiekcie kompleksowym, to byśmy nie zdążyli na Trako po prostu.
Aha.
I, i hotel jest o tyle trochę dla nas wygodniejszy, że nie, nie determinuje funkcjonowanie targów, wydarzeń.
Mhm. No nie jest kluczowym obiektem, podejrzewam, tak.
Jest tam kilka ważnych elementów w trakcie, które chcielibyśmy, żeby się zamykały i otwierały nam tą przestrzeń, ale myślę, że nad tym pracujemy intensywnie i z wykonawcą, i z podwykonawcami, i ze służbami, żebyśmy mogli spokojnie przestrzeń zewnętrzną rozpocząć użytkować zgodnie z terminem.
Te trzy miesiące, co to w praktyce oznacza? Czerwiec to był...
Nie, pierwotnie był przełom czerwca i lipca, taka była data pierwotna.
Aha. Tak.
Myślę, że teraz jesteśmy bliżej października niż września i, i myślę, że tak to po prostu będzie. To oczywiście jest...
Czyli nie wiedząc jeszcze, ile zima potrwa, pewnie będziemy zakładać, że dobrze będzie, jak do końca roku się uda.
Znaczy, Do końca roku musimy to zrobić, tak? To, to już wynika też z jakby tam innych relacji, które, które są, wynikają też z naszych biznesplanów, z finansowania przez P F R i tak dalej, więc tutaj jakby nie ma już przestrzeni za daleko.
Dotacji? Mhm.
Zresztą dla generalnego wykonawcy to też nie jest nic miłego siedzieć na tym obiekcie dłużej, bo to są też koszty.
Bo to są też koszty, no właśnie, a w tych koszty, one wzrosną, M T G będzie jakoś partycypować w nich, czy to jest po stronie wykonawcy już tylko?
Tak jest. Na pewno. Nie, na pewno będziemy partycypować, dlatego że to jest zjawisko, które nie ma nic wspólnego z winą, przewiną czy M T G, czy przewiną wykonawcy. To jest po prostu zjawisko, za które musi wziąć inwestor zawsze odpowiedzialność.
I taką odpowiedzialność Międzynarodowe Targi Gdańskie będą brały, rozumiem.
Na pewno weźmiemy, jak, jak pokazujemy wszędzie, że zawsze staramy się brać odpowiedzialność za wszystkie czynności, które podnosimy, za zamknięcie imprezy, za bezpieczeństwo ludzi i także za proces inwestycyjny.
Mhm.
Zresztą podobną sytuację mamy na basenie, który idzie w bardzo dobrym tempie, z bardzo dobrym też generalnym wykonawcą, ale nie da się lać betonu przy minus piętnastu stopniach po prostu. To, to jest irracjonalne i też niebezpieczne, bo to też trzeba pamiętać o tym, że pojawiają się problemy w jego trwałości, więc po prostu to są...
To mówimy o hotelowym basenie, jak rozumiem, czy nie?
Nie, nie, o basenie. My jesteśmy również inwestorem basenu przy Gedanii, więc tak, i ta, tam na pewno będzie opóźnienie.
A, tego basenu, czyli tam też będzie opóźnienie, jak rozumiem. Mhm.
Wykorzystaliśmy to oczywiście i znowu pokażę, że jesteśmy odpowiedzialni. Nie musieliśmy, a zrobiliśmy. Robimy miejsce tymczasowego schronienia. Przeprojektowaliśmy w tak zwanym międzyczasie część obiektu, do, dopuszczając do możliwości budowy tam miejsca tymczasowego schronienia dla pięciuset osób.
Czyli podwójne zastosowanie, taki trend teraz jest wymuszany, można powiedzieć, na inwestorach, ale chyba nikt się temu nie sprzeciwia.
Dokładnie, dual use. Ale na nas nie był wymuszany, to była nasza racjonalna decyzja po prostu.
Tak jest. Tak jest. Panie, panie prezesie, chcę na koniec, czas nas nagli i ucieka, ale chcę zapytać o jarmarki. I ten bożonarodzeniowy, i ten y, Świętego Dominika. Jakieś wnioski po ostatnim y, jarmarku świątecznym, bo główna krytyka, która spadała w jakimś sensie na Gdańsk, to to, że tam tłumy ogromne, korki ogromne w okolicy targu węglowego i tak dalej.
Nie, panie redaktorze.
Coś trzeba pozmieniać na kolejny rok?
Panie redaktorze, no oczywiście, że będziemy zmieniać, bo my zmieniamy w, cały czas permanentnie, dlatego to jest festiwal jarmark, jarmarki, tak go nazwaliśmy. A festiwal jest rozwijający się, to nie jest trwały projekt.
Mhm.
Pierwszym wnioskiem, który mamy z jarmarków, to to, że za tydzień, dwudziestego ósmego, robimy Festiwal Smaków Regionalnych, który jest takim jarmarkiem pod dachem. Więc też widzimy, że ludzie tego pragną i szukają. Jeśli chodzi o jarmark Świętego Dominika, on nie będzie łatwy w tym roku, dlatego że rozpoczynamy inwestycje w mieście Gdańsku, które, na które Śródmieście czekało od lat.
A co będzie wyzwaniem największym?
I Hucisko, główny ciąg, linia tramwajowa, przebudowa kolejnych mostów, kończenie Siennickiego.
Hucisko chociażby.
To wprowadza bardzo dużo zamieszania. My musimy się do tego dostosować. Już wczoraj dyskusja toczyła się na komisji jarmarkowej. Mamy wstępne, nasze, nasze założenia są wstępnie zaakceptowane, więc będziemy teraz pogłębiać.
I co to są za założenia?
No chociażby to, że niestety z ogrodów Kolekcjonerów musimy przenieść na targ węglowy. No to jest na przykład bardzo duże wyzwanie i też dla kolekcjonerów, którym musimy znowu ich przekonać i zagwarantować, ale tu myślę, że tu nie będzie aż takiego dużego problemu jak z przeniesieniem ich z Podwala kiedyś swego czasu, gdzie był ogromny konflikt między nami.
Mhm, mhm. Opór, tak.
Teraz będzie jednak z jednej strony zrozumienie, a ja myślę, że oni poczują też zmianę jakościową kolejną, bo do tego dążymy. Boże Narodzenie zachęca nas do tego, żebyśmy szli w dzielnicę, próbujemy o tym rozmawiać, żebyśmy rozmawiali z, chociażby z Pruszczem Gdańskim. Jestem po rozmowach i widzę duże zainteresowanie u burmistrza Wróbla tego, żebyśmy zrobili tam satelitarne weekendowe jarmarki, które będą przy Lumina Parku na przykład.
Aha.
Wydaje się, że to jest metoda. Znaczy my nie chcemy już rozszerzać się nigdzie na Śródmieściu, bo tam nie ma miejsca, nie chcemy przeszkadzać.
Tylko pojechać w region, tak rozumiem.
Chcemy jechać w region, chcemy być... Robiliśmy kiedyś ko- Kołobrzeg, to dlaczego nie mamy robić Pruszcza? No po prostu, to, to po, przypomnę, że historycznie dwa lata jarmark organizatorem w Kołobrzegu byliśmy. I zainspirowaliśmy chyba władze Kołobrzegu również i teraz robią już to same. No więc dla nas to jest mechanizm. Chcemy naszym gościom oferować inne doznania, które mają równie wysoką jakość, którą my już serwujemy w Gdańsku.
I to będzie puenta naszej rozmowy i czas nam się skończył, upłynął. Bardzo dziękuję za to spotkanie.
Bardzo, ja również bardzo dziękuję. Jeszcze raz zapraszam na Festiwal Smaków Regionalnych i proszę mi wierzyć, dbamy o wasze bezpieczeństwo i patrzcie na nas przychylnym okiem. Zapraszamy do AmberExpo.
Gość Radia Gdańsk.
Andrzej Bojanowski, prezes zarządu Międzynarodowych Targów Gdańskich, rozmawiał Kuba Kaługa, Radio Gdańsk. Za trzynaście minut będzie.